Kolejny random, tym razem random na randoma i mamy na Howling Ping. Witam wszyscy Pig, witam wszystkich gorąco, witam wszystkich serdecznie. Siemacie ludziska, Emil z tej strony zaczyna w mordę i nożem i imbą terańsko-protowską. Ajajajajaj. Proxy Reaper. Proxy Reaper, ja tego inaczej nie widzę jak Proxy Raxy tutaj w tym miejscu dokładnie. Tak więc, proszę Państwa, czas rozpocząć, napisać good luck, have fun i proxy raxy w takim wypadku nas czekają. Proxy raxy z mojej strony. Po cholerę ja tak wcześniej wysłałem tą SCV, to ja tego nie wiem. Jakieś przyzwyczajenie z dziwnych tych. No cóż, bywają i takie aksy. Need ten, niech będzie need ten, niech będzie need 11. Tak więc 11, 11 proxy raxy u niego pod bazą. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Oczywiście jestem ciapa totalna. Jak ja mogłem coś takiego zrobić, wysłać że wcześniej SCV-kę, a ten jedzie potem sobie gdzieś dalej. W sumie na siłę to ja mógłbym to zrobić trochę inaczej. Mógłbym to zrobić mniej więcej tak, że te raksy tutaj. My na razie nie skautuję. Ciekawe, czy on tutaj nie robi mi jakiegoś tu raksa. Czyli tak, tutaj jedno raksiątko. Tu drugie mogę zrobić raksiątko. I spróbować się zastawić. Jeżeli on nie zna timingów, to będzie dobrze. Jak to jest Reaper, no to on z czasem doleci. Ja nie wiem, czy wiecie, ale Reapery są totalną imbą teraz, bo mogą wyskakiwać bez reaktorów. Więc tak, to jest imba. No dobra, to nie jest imba. Zmniejszyli trochę im zadawane obrażenia. Jest protoss, więc fajnie. Zobaczył, że nic tutaj złego się na razie zapewne nie dzieje, więc jest szczęśliwy. A od kalapućkaj ty się ode mnie, szefie, jeśli możesz, z łaski swojej. Ale kurde, jego balans. Co ja najlepszego odstawiłem? Nie ma tak jak zrobić proxy, raksy bez... Wiecie czego? Bez gazu. Żeby zagrać... Ach. Dobra. Jest dupa blada. Przecież do Reapera potrzebny jest gaz. Oh.
Okej. Chyba się uda. Jej. Chyba się udało. Jestem z siebie dumny. Tak więc napierdzielamy teraz Reaperami, ile się tylko da. Idziemy tam harasować go trochę. Może uda się coś zniszczyć. Ciekawe, czy on dopiero ma to, co ja myślę, że on tutaj dopiero ma. O, on ma dopiero Cybernetic Core! Niech mu kij w oko zostanie strzelony, bo on tego nie ma prawa wygrać. Dawać mi te Reapery. O, jestem przyblokowany, ale dupa. Ach, jestem mistrzem po prostu w nieudanych cheesach terańskich. Jest pierwszy Reaperek, więc zabawmy się tutaj. Gdzie mamy zelotka? Siema, szefie. Okej, jest tutaj. Okej, niech on się teraz leczy. Lekkie mikro, makro. Lekkie voodoo. I Reaper. Co to jest? Nie wiem nawet. Pylon. U. Okej. Okej, jestem totalnie do dupy. Moje cheesy są do dupy. Niech wróci mi część kasy chociaż. Okej, i wpadamy tutaj. Może coś się uda zniszczyć. O. A nie jest w sumie tak źle. Mogło być gorzej. Dobra. Nauczka na przyszłość. Emilu, nigdy więcej nie cheezuj, bo to ci nie wychodzi. Okej. Ale spróbujmy rozwalić jeszcze ekonomię.
A jednak coś wyszło z tego. Wow! Do tyłu, do tyłu! Run, Forrest, run! Tak więc oto jak nie cheezować. Dostaliście tego cudowny przykład. Chodu, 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 chodu. Okej. Tak, ty command center. Tu u dołu. Ty bunkier, byłoby do... Po cholerę mi tyle tego gazu, to ja nie wiem. No ale teraz tak, sprawa jest tyle ciekawa, że jeżeli on spróbuje wyjść, to ja go zadźgam. Ja go po prostu zamorduję. I tyle. I nie ma przebacz. Gdzie mi to jedzie? Gdzie oni mi jadą? <gasps> Nie tam, gdzie trzeba jadą, ale lipa. Dajmy tutaj bunkier z przodu i całą naszą armię składającą się... O mój Boże, jedyny, really? Aż tak marnie to wygląda. Wow, cztery stalkery i Reaper to the rescue, jest gate, zobaczmy, jest kolejny gate i spróbujmy coś ubić i jeden Micro, Micro Master, to ze mnie może i nie jest, ale coś mi się wychodzi, więc on Four Gate'a będzie grał standardowego, a co to oznacza? To oznacza, że ja muszę dorzucić kolejne T, a to oznacza, że ja <gasps> Czołgi! Zobaczmy nowe czołgi! Ja chcę nowe czołgi mieć. Nowe czołgi są teraz imba. Ale co to jest? Proszę też tutaj reaktor. O, uciekaj, kolego dobry. Okej. Zobaczymy, jaka będzie jego reakcja na to, co się dzieje. Oj, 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 spadaj, spadaj, spadaj. O, dobra, skończyło się. Więc widzimy doskonale, jak to wszystko wygląda. No nie wygląda to dla mnie za dobrze. To nie ma co ukrywać. Z tego względu, iż jestem totalnym niedorozwojem terańskim i tutaj też nie ma co tego ukrywać. Jak ja gram teranem, no to wszyscy widzieliście doskonale, jak to wygląda. No i trzeba tworzyć armię, nic innego tutaj nie da się zrobić. Inaczej się tutaj obronić nie da przed tym, co mnie za chwilę będzie czekało najprawdopodobniej. Bo będzie mnie czekało spotkanie z kimś, z kim na pewno nie chciałbym się niedługo spotkać. No już się zaczyna. Jeśli można, idziemy tutaj, wracamy do naprawy. Ok, więc naprawiamy to na ten moment. Armię wycofajmy. Tak, uciekajmy naszą armią tam. Dostawmy bunkry. Ale po cholerę taka ilość ma dostawiać te bunkry, to ja tego dalej nie rozumiem. Okej, jeden nam wystarczy. No tak.
I módlmy się na to, że czołg nam uratuje skórę, tak zwaną dupkę, znaczy się. Jak zwał, tak zwał. Okej, ucieczka w takim wypadku, jak najszybciej, jak najdalej. Im szybciej, im dalej, tym lepiej. A. Gdzie jest ten czołg? Gdzie jest ten tank? Chowaj się, chowaj się, chowaj się, tych tam, tych tam, tych tam, tych tam, tych tam. Uff. Okej, potrzeba ich tutaj? Na razie nie. Więc czołg. Potrzebny mi jest czołg tutaj naprawdę do obrony. Dosyć mocnej obrony przed czym? No przede wszystkim przed czymkolwiek. A co jest piękne, to mniej więcej to, że czołgi aktualnie w tym momencie nie mają tak zwanej potrzeby. Czy to jest kurwa czołg? Przepraszam najmocniej, nie chciałem się tak wyrazić brzydko. Czy ja naprawdę zrobiłem to, co zrobiłem? Czy ja wybudowałem minę zamiast wybudować czołg? Jezu. Why? No dobra, bo jestem dupa blada i tyle. Ot i dlaczego? Można tam już wyjść. Przepraszam, czy tam już jest otwarte? Zobaczmy, czy tu jest otwarte. No teraz powinien normalnie przyjmować sobie XP. Robi się coraz mniej przyjemnie, ale dobrze. 3 zelotów podbiegło. Co to oznacza? To oznacza mniej więcej tyle, że on dalej będzie chciał tutaj kombinować, żeby mnie zaatakować. Mnie to bardzo cieszy. Tak wiem, mam bałagan tutaj niemiłosierny. Niech wyjdzie mi tutaj czołg. Tu rozstawimy czołg, on podejdzie, bam, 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 łubudu i wygrana moja. Tylko nie mówcie innym, jak ja gram teranem, dobrze? Proszę. Okej. Bo to wstyd trochę. No i do tego wszystkiego będziemy mieli dropik. Tu nie ma co ukrywać. Dobry drop nie jest zły. I spróbujemy go zdropować. Ok. Tu rozstawimy czołg w tych okolicach. A tutaj gdzieś. Myślę, że będzie wystarczająco dobry pomysł. Jak ten Stimpack. Kurde, zapomniałem o Stimpacku. No trudno się mówi. I lecimy spróbować go zdropować w każdym razie. A, supply depot mi się pokończyły. Więc 3 od razu z miejsca. To co, podręczymy się tutaj z naszym miłym panem? Myślę, że można go trochę podręczyć, podprowadzić tutaj pod nas czołg. Niech będzie. I czołg, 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 łubudu. Jedna salwa była. Kolejne też będą. A, czołg, dobra rzecz. Trzeba być wrednym. Tego tam. Pozbyć mi się. Gdzie mam tutaj moje turbo hiperdoładowanie?
Jest turberki podoładowanie. No i mam okazję, żeby teraz, no sami widzicie, co zrobić. Czołgi są porozstawiane, z nim tak łatwo nie będzie. Dropujemy go tutaj do maina, myślę. Myślę, że ekspansję już ma, prawda? Ma. No to jeden dropik nie zaszkodzi. No właśnie o tym mówiłem. Jeden dropik nie ma prawa mi zaszkodzić. Ale teraz strzeliwuj go tam. I uciekamy. Ok, skoro ja już jakąś armię mam, myślę, że mogę spokojnie do niego wyjść i go odwiedzić. Są czołgi, które na dłuższą... Czy on uciekł, czy on uciekł, czy on uciekł? Uciekaj! Czy on miał blinka? Tego to nie wiem. Ale jest śmiesznie. Jest ten steampak cholerny, jest. Medivaki też są. Medivaka cień widziałem. Ustawmy może tego pod tym, co? Kolejne steampaki dorzućmy. Nie steampaki, a te. Więc no, przewagę ekonomiczną tam przez pewien czas oczywiście miałem, to nie ma co ukrywać. Tylko co dalej? To jest dobre pytanie. eBaya nie mam. A podwójny by się tutaj bardzo przydał. A im więcej gazu, tym lepiej. No i teraz spróbujmy gdzieś go tam odwiedzić. Okej. Idziemy na razie tam, no a tutaj zajmujemy się ekonomią. Bo bez eko to będzie dupa blada. Tyle mam do powiedzenia. Myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby się rozłożyć. Tak, jeden czołg tu. Drugi czołg tu. Kogo się da, ładujemy tam. I robimy na hold w tym momencie. A ty gdzie mi tu? Gdzie ten mój medivac jest? Co to jest? O Jezus! To jest jakaś masakra. A, Darki, shit.
No gdzie ja to mam? A Czaczek. Dobra. Jak mam coś z tego wyjść, to niech chociaż wyjdzie rozwalenie ekspansji. Oh. Jak widzicie, nie ogarniam tego całkowicie i nie będę ukrywał, że ogarniam, kiedy nie ogarniam. O Boże, jedyny bunkry. Wieżyczki. Nie chcę dostać jakiegoś dropa po twarzy. No i tworzymy resztę armii. Im więcej maruderów w tym wypadku chyba tym lepiej. No i tutaj czołgi. Też nie ma co ukrywać. A jak widzicie, mój terran jest słaby. Mój terran zawsze był słaby. Mój terran zawsze będzie słaby. Okej. Rzućmy tutaj. Co ja robię? Command Center sobie wybudować. No. Inne pytanie jest tego rodzaju. Dlaczego mój terran jest taki słaby? No bo dlaczego by nie? Bo... No okej. Więc coś tam próbował się gdzieś wbić. Nie wyszło mu to do końca tak dobrze, jakby chciał. Z tego co widzimy. Ale to jest też najmniejszy problem w tym momencie. On to za chwilę będzie gotowy tego, żeby dostać. Dawać mi tu skanik, jest. Pięknie, udało się. Zakopmy minę i może się utrzymamy. Jakimś cudem. Jest! Wyszedł! Jest! O mój Boże, jedyny mój terran jest do dupy. O! Dobra, udało się jakimś cudem. Ach, nie wiem jakim, ale się udało. No ale jak widzicie, gdzieś trzeba tym terranem zacząć grać, więc terańska imba kontra protowska imba i się mi udało dzięki Reaperom, dzięki nieudany Reaper Rush into nie wiadomo co, jakoś to wyszło. Jakimś cudem, nawet nie chcę wiedzieć, z jakiej ligi jest mój przeciwnik, też złoto, jej! No ale to było do przewidzenia, że w końcu zacznę się gubić, jak będą coraz lepsi dla mnie przeciwnicy. Jak widać, jestem na tym poziomie, myślę, niskie, jak w Wings of Liberty, jak gram, powiedzmy niskie złoto, jestem teranem, o tak. Mam nadzieję, że się podobało. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć wszystkim!